Laudetur, laudetur, witam Państwa. Mam wytrysk energii nagle. Proszę Państwa, nasz zbór, którego jestem samozwańczym kapłanem, bo tu nie trzeba mieć żadnych oficjalnych certyfikatów, tylko potwora w sercu. Widziałem, że jest po prostu niezwykłym zainteresowaniem, patrząc po pierwszym filmie, a teraz proszę Państwa, zapraszamy wszystkich. Jesteśmy inkluzywni, jesteśmy otwarci. Zapraszamy cudzołożników, rozwodników, jak najbardziej osoby LGBT, co nie znaczy, że dyskryminujemy białych, hetero, obleśnych mężczyzn, takich jak ja, zadowolonych z siebie i z życia. Wszystkich zapraszamy inkluzywnie. Zarazem dziękujemy naszym patronom, naszym sponsorom. Ogłaszamy też oprócz zwykłej możliwości wsparcia nas na Patronite'a, przypominamy. Wspierając stwora, karmisz potwora. Makaronem oczywiście, najlepszym z parmezanem. Przypominamy Państwu, że jest też otwarta zbiórka, odrębna zupełnie zbiórka na nowy obiektyw, która pozwoli Państwu lepiej mnie widzieć i lepiej widzieć wszystko, co się tutaj u nas w studiu dzieje. Zapraszamy. Od razu dziękujemy za wsparcie, które naprawdę jest imponujące, bardzo fajnie i to też nas motywuje, no bo jednak to są koszty, trzeba kupować też różne rzeczy. I powiedzcie mi, kochani, jedną rzecz, bo niepomiernie mnie to bawi. Dlaczego jest to tak, że ci polemici, ci katolicy z miłością Jezuska w serduszku i tak dalej, jedyne co mogą polemizując, to taki wyżyk gówna werbalnego. Ty lewaku, ty ubeku. Gość nie wie pewnie, co to była UB, kiedy się skończyła. Ty ateisto. Tak jakby nie słuchali tego wszystkiego, o czym tu mówimy. A przecież my sporo mówiliśmy o kwestii Boga, o matematyce, logosie, przyrody jako Bogu. Dlaczego oni są tacy prymitywni, tacy prostacy, wieśniacko-obciachowi? Dlaczego nie można z kimś z tej strony sensownie podyskutować? Ja się często nie zgadzam z tymi z krytyki politycznej zarazem, ale mimo wszystko, tak, wiem, niektórzy myślą, że Żukowska najgorzej. Tak, ale z Żukowską czy z Zandbergiem jestem w stanie merytorycznie dyskutować. On mnie nie nazwie gnojkiem, faszystą czy coś takiego. Dlaczego oni są tak koszmarnie głupi? Dlaczego po tamtej prawej stronie już tak naprawdę intelektu zostało, wiecie co? Tyle co napiętka, czyli nic u kobiety, która codziennie pumeksem, starannie mleczkiem ściera sobie pięty, że są takie gładziutkie, że o! Ramen, proszę Państwa.